Rozmowa Radia Index. Rozmowa Radia Index.
Minęła godzina 9:30. Tomasz Misiak, zapraszam na dzisiejszą rozmowę na 96 FM. Edward Markiewicz, radny Sojuszu Lewicy Demokratycznej. Dzień dobry, dzisiaj naszym gościem.
Witam pana redaktora, witam państwa.
Kampania wkracza w tą finalną fazę, można byłoby powiedzieć, jeżeli była grupa ludzi, która mówiła niezauważalna, nie ma kampanii, no to w tej chwili wychodząc już na ulicę Zielonej Góry czy okolicznych miejscowości, już tą kampanię widać. Mocna ofensywa Sojuszu. Macie największe formaty chyba w mieście. W tej chwili mało kto zdecydował się na ten największy format na billboardach. Trudno zauważyć innych kandydatów. Jak się okazało, może Sojusz był szybszy, zarezerwował sobie te miejsca. Nie wiem, jaką tutaj Państwo mieliście strategię, natomiast bez dwóch zdań, no widać was jeżdżąc po mieście, widać kandydatów, którzy starają się.
Tak, no zdecydowanie, zresztą we wszystkich widziałem generalnie ugrupowaniach politycznych liderzy poszczególnych list wystartowali trochę wcześniej. Oni już od dobrych 2 tygodni, czyli na miesiąc przed wyborami, rozpoczęli kampanię wyborczą.
No tu pierwsze skrzypce grał PiS, bez dwóch zdań.
Tak, dokładnie.
Kandydaci Prawa i Sprawiedliwości byli od samego początku.
Byli już widoczni miesiąc prawie temu. Natomiast pozostali, że tak powiem, kandydaci i do rad powiatów, i do sejmiku, i do rad miast, gmin, właściwie to wystartowali teraz na 2 tygodnie przed wyborami i dopiero teraz zaczęli być widoczni.
No miejmy nadzieję, że przekonają mieszkańców i uzmysłowią wszystkich, że są wybory, bo wie pan dokładnie, że część osób w ogóle nie zdaje sobie z tego sprawy, że te wybory będą w najbliższym czasie w naszym mieście.
Tak. Myślę, że cała ta kampania w dużej mierze właśnie zbiega się do tego, żeby skłonić mieszkańców do tego, żeby do tych wyborów w ogóle poszli. Szczególnie ma to znaczenie w Zielonej Górze, gdzie, jak wiemy, wybieramy tylko radnych do sejmiku i nic poza tym. Dlatego też istnieje obawa, że część ludzi po prostu ze względu na ich zdaniem jakieś takie błahe głosowanie tylko do sejmiku, to po co tam mogą sobie odpuścić. W związku z tym tłumaczymy, jak ważny jest ten wybór do sejmiku, jeśli w ogóle nie najważniejszy w tych wyborach samorządowych. To tam się zadecyduje, w jaki sposób będą dzielone olbrzymie pieniądze i to już w tym ostatnim właściwie rozdaniu 2014-2020.
Tak potężnym przede wszystkim, tak.
Dlatego jest to niezwykle, niezwykle ważne i myślę, że ludzie po prostu, którzy rozumieją istotę rzeczy, no nie powinni sobie w żadnym wypadku odpuścić tych wyborów, koniecznie powinni pójść no i wybrać taki samorząd, który ich zdaniem jest najlepszy.
No, zobaczymy, jak to się wszystko potoczy. Okaże się ostatecznie 16, czy politycy zmobilizowali elektorat i przekonali do tego, aby właśnie do urn wyborczych się wybrać, no i stworzyć nową rzeczywistość, być może zupełnie w Sejmiku Województwa Lubuskiego, bo kto wie, jaki będzie wynik tych wyborów. Patrząc na badania publikowane w ostatnim czasie, można odnieść wrażenie, że w zasadzie liczyć się będą tylko trzy siły polityczne, czyli Sojusz Lewicy Demokratycznej, Platforma Obywatelska i Prawo i Sprawiedliwość. Gdzieś tam na granicy możliwości dostania się jest Polskie Stronnictwo Ludowe, a reszta jest tylko takim dodatkiem do całej tej kampanii.
W zasadzie tak.
Te ostatnie sondaże rzeczywiście na to wskazują, choć wiemy, jak to z tymi sondażami jest, w rzeczywistości ludzie pokażą.
Oczywiście to wszystko może się okazać zupełnie inne.
Poza tym cóż, no, wybory, jedni mówią, że to jest dopiero prawdziwe odzwierciedlenie tych wszystkich tak nastrojów społecznych, ale nie do końca to prawda, bo przecież wszyscy sobie zdajemy sprawę z tego, że jak będzie mała frekwencja, to te nastroje nie będą odzwierciedlone w pełni, że one tylko będą reprezentacją tej drobnej garstki, która pójdzie do wyborów i w sumie to nie społeczeństwo wybierze nowe władze samorządowe, a tylko jakaś garstka ludzi.
Nastrojów.
Żeby do tego nie dopuścić,
W Polsce tak się dzieje już od wielu lat. Mamy zawsze problemy z frekwencją, no,
to mamy, chociaż myślę, że to w tych ostatnich latach już po transformacji zaczyna się poprawiać, no bo już gdzieś tam oscylujemy w granicach 50-60% frekwencji, prawda?
ale to i tak tylko połowa narodu idzie głosować.
Tak, to i tak mało, chciałoby się 80 i więcej procent. No ale te 50-60 już w jakiś sposób nas zadowalają, bo pamięta pan, panie redaktorze, że były takie wybory, że poszło do 40%, poniżej 50%, także to już było w ogóle bardzo mało.
No jest reprezentacją zdecydowanie, tak.
No cóż, zobaczymy, jak się to pokaże, tym bardziej, że no przecież ludzie powinni chcieć zmian, bo wszyscy sobie zdają sprawę z tego, że no nigdy nie jest tak, żeby było wszystko dobrze. No nie jest wszystko dobrze. Teraz w czasie kampanii wyborczej, jak się dobrze będziemy wsłuchiwali, to zobaczymy, że i bezrobocie, mówię o lubuskim, o naszym tutaj regionie, że i bezrobocie z 8% skoczyło nam na 13%, więc coś trzeba robić, bo jak będzie w tym tempie rosło, to po prostu trzeba jednak walczyć o te miejsca pracy, bo to podstawa wszystkiego.
Oczywiście, bo Zielona Góra tu będzie chlubnym wyjątkiem.
I widzimy też, że legło nam w gruzy budownictwo komunalne i socjalne, podczas gdy pozostałe gałęzie mieszkalnictwa się rozwijają nawet dosyć dobrze. Natomiast komunalne i socjalne, no niestety leży w gruzach. Ja czytałem niedawno takie publikacje, że w kraju w ogóle ten temat jest rozłożony, że tak powiem, na łopatki, dlatego że z tego, co się orientuję, rocznie, żeby zaspokoić potrzeby, w Polsce powinniśmy oddawać ponad 60 tysięcy mieszkań komunalnych i socjalnych, a oddajemy 2,5 tysiąca, 3 tysiące. No więc jest to kropla w morzu potrzeb. Podobnie rzecz się ma zresztą w samej Zielonej Górze, gdzie mieszkań komunalnych no, przez ostatnie 8 lat nie oddawaliśmy w ogóle. Dopiero w bieżącym roku 18, a w przyszłym roku planujemy chyba 36 mieszkań, podczas gdy mamy ponad 600 rodzin w kolejce, więc co ja mówię 600?
No teraz wiemy, że odrobinę ruszyło w tym temacie, tak.
Więcej, nie 600, bo 600 to by nas tutaj zadowalało, ale o wiele, wiele więcej ludzi, którzy czekają.
No pewnym jest to, że ci, którzy ewentualnie dostaną to mieszkanie komunalne, to są najczęściej te osoby, które czekają już kilka dobrych lat.
Tak, to znaczy teraz przydzielamy mieszkania komunalne, socjalne, bo rotacja również jest.
Oczywiście.
Co roku gdzieś tam 50-60 miejsc, mieszkań się zwalnia.
Ale ludzie czekają po 10-12 lat bywa w kolejce na to, żeby takie mieszkanie uzyskać.
No to jest ten problem ogólnopolski, tak jak pan zaznaczył, zresztą takie hasła, aby budować i naprawiać, pojawiały się już wielokrotnie.
Ale to trzeba naprawiać. Tak.
Pamiętam, kiedy Prawo i Sprawiedliwość dochodziło do władzy, mówiło wyraźnie, że zbuduje setki tych mieszkań dla młodych ludzi przede wszystkim, bo to dla nich miały one być robione tak, aby nie wyjeżdżali z kraju, aby się wszystko rozwijało, natomiast no wiemy, jak to się skończyło, nie udało się.
Tak. Bo brak mieszkań, szczególnie dla ludzi młodych, to nie jest wynik tego, że mamy jakieś małe zdolności przerobowe w budownictwie. To nieprawda. Wszystko polega na tym, że po prostu brak jest możliwości pozyskiwania przez młodych ludzi tanich kredytów umożliwiających im właśnie nabycie takich mieszkań.
No i tutaj wiemy dokładnie, że też było kilka prób różnych.
I to jest główny powód, a przecież to można zmienić, prawda? To można zmienić.
Oczywiście i kilka prób różnych było czynionych w tym kierunku. Były różnego rodzaju kredyty typu tam rodzina na swoim, czy jakkolwiek inaczej były nazywane. Nazwijmy to na preferencyjnych nieco zasadach mogli młodzi ludzie otrzymywać te kredyty, ale żeby je dostać, trzeba było też spełnić warunki, bo bank nikomu nic nie da za darmo.
Sojusz Lewicy Demokratycznej przygotował w swoim programie propozycję rozwiązania tego trudnego problemu. Myślę, że jeśli Sojusz dojdzie do władzy, będzie się starał zrealizować te swoje programy i myślę, że wtedy poprawiłaby się sytuacja. To tylko taki,
No ale to jeszcze półtora roku, bo w Sejmiku Województwa nikt się tym niestety zająć nie będzie mógł, bo nie taka rola sejmiku.
no niestety nie, aczkolwiek tam, gdzie będziemy mogli pozyskać środki finansowe, to sejmik tak, jak najbardziej.
Bez dwóch zdań spokojna była bardzo ta kampania, albo rozpędzała się powoli i właściwie nie dochodziło do żadnych, już nie powiem, konfrontacji na programy czy na jakiekolwiek inne rzeczy związane z wyborami. Gdzieś tak partie po prostu pokazywały się, że oto są, że będą próbowały walczyć o swoje miejsce w sejmiku, a teraz w ubiegłym tygodniu i Prawo i Sprawiedliwość, i Sojusz Lewicy Demokratycznej no, frontalny atak przypuszczają na panią marszałek Polak za kampanię, która była realizowana. Rzecznik Urzędu Marszałkowskiego mówi wprost, taką kampanię musieliśmy zrobić, trzeba się było rozliczyć, trzeba było pokazać, ona była zaplanowana, pokazana. Z drugiej strony no, działacze polityczni, partyjni z opozycji tak zwanej, nazwijmy to, mówią wydawanie pieniędzy, marnotrawienie pieniędzy, kampania wyborcza za publiczne pieniądze.
Wie pan, ja się nie mogę oprzeć takiemu wrażeniu, że kolejni politycy, którzy aktualnie są przy władzy, popełniają w kółko jeden i ten sam błąd. No nie można, bo gdybyśmy w tej chwili słuchali tylko pani marszałek Polak i jej otoczenia, no to moglibyśmy usłyszeć tylko, jak wspaniale się rozwijało województwo lubuskie w ciągu ostatnich kadencji, w ciągu minionych 4 lat. Słyszymy same och i ach i miliony euro wydawanych tutaj w naszym regionie.
Tak jakby nie widzieli tych minusów. Więc brakuje mi tak.
Brakuje panu, żeby powiedzieć wprost, to nie udało nam się to, to, to i tamto, mogliśmy to zrobić lepiej?
Oczywiście powinni jasno i wyraźnie, to byłoby bardziej przekonywujące, byłoby bardziej realne te ich wypowiedzi, nie takie polukrowane, tylko przyznające, że rzeczywiście nie udało nam się albo zabrakło nam czasu na to, żeby zrobić to, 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 że przed nami jeszcze zadania takie, które no do tej pory żeśmy wybierali inne priorytety, powiedzmy, i ominęliśmy, a oni tego nie mówią. Nie mówią, pozostawiają to opozycji.
No ta kampania pokazuje wprost.
I opozycja wtedy te tematy wyciąga i dobrze, bo społeczeństwo widzi wtedy, że są sprawy do zrobienia.
Chociaż powiem panu, że spacerując wczoraj miałem okazję przechodzić obok jednego z budynków w Zielonej Górze, gdzie całą ścianę, potężny metraż zajmuje właśnie ta kampania, gdzie wyszczególnione są w kolorowych kwadratach te wszystkie rzeczy, które zostały zrobione. Ja mam swoje zdanie na ten temat, uważam, że jest to kompletnie nieczytelne, ale nie jestem do końca przekonany, czy jest to aż tak ewidentna reklama Elżbiety Polak jako kandydatki. Owszem, gdzieś jest na dole podpisana marszałek województwa lubuskiego Elżbieta Polak, natomiast cała reszta mi osobiście absolutnie z wyborami się nie kojarzy. Wiemy, jakie tutaj działają mechanizmy, jak to jest skonstruowane. Natomiast żeby to była aż tak nachalna reklama za publiczne pieniądze, to tutaj bym się wahał. Może rzeczywiście termin był nie do końca stosowny. Pewnie miesiąc temu, gdyby się to pojawiło, nikt nie zwróciłby na to uwagi.
Oczywiście, że tak. Głównym powodem jest to, że to się pokazało właśnie teraz w czasie kampanii wyborczej. Nie wiem, czy to jeszcze przez jakieś ugrupowanie nie zostanie zakwestionowane, bo wygląda na to, że za pieniądze publiczne ktoś sobie robi kampanię wyborczą. No na to wygląda. Natomiast cóż, no czym tu się chwalić? Na jakie by zadania te pieniądze nie były przeznaczone, to musiały na coś być wydane, więc co byśmy tam nie wypisali, to te pieniądze na coś zostały spożytkowane.
No i bardzo dobrze akurat, że zostały spożytkowane, bo ten stopień wykonalności mieliśmy naprawdę duży, więc no pod tym względem można się pochwalić skutecznością.
I bardzo dobrze, prawda, więc
Pozyskane, wydane.
dokładnie. Natomiast nigdzie się nie pisze, czy to są pieniądze, które pozyskane zostały no, w maksymalnej ilości, jaką można było uzyskać. Nigdzie nie pisze, czy tylko wykorzystaliśmy możliwą do wykorzystania pulę w 70% i te pieniądze pozyskaliśmy, czy może tylko czy w 90%. Nie widać tego.
No to jest prosty marketing się kłania. Nikt nie będzie się chwalił, jeśli nie wykorzystał tego w 100%.
Tak, no właśnie.
No to jest jasne.
I tutaj znowuż rola opozycji, która ma możliwość wyciągnięcia tych faktów i pokazywania społeczności. No na tym polega demokracja i myślę, że to się sprawdza. Ludzie powinni to widzieć i powinni ocenić, czy rzeczywiście ci, którzy to robili do tej pory, robili dobrze, bardzo dobrze i nie ma co zmieniać, czy też trzeba zmienić i przewietrzyć tę władzę, która w tej chwili się zajmowała. A wie pan sam z praktyki, że na zwykłych stanowiskach pracy, jak ludzie siedzą 10 lat, to tracą ostrość widzenia problemów, wpadają w rutynę. To przewietrzenie czy w wyniku awansowania nawet tych pracowników na inne, kolejne zadania i wprowadzenia nowych, czy też zamiana, powinno funkcjonować, bo to się dla zdrowotności.
No tyle, że to już wiąże się z restrukturyzacją w urzędzie.
Tak.
Powiem szczerze, że myślę sobie, że jeśli ktoś nas w tej chwili słucha w Urzędzie Marszałkowskim i słyszy, jak mówi pan, że trzeba trochę przewietrzyć albo poprzestawiać te klocki, to część osób już tam się zaczyna obawiać. Zresztą to jest naturalne we wszystkich urzędach, gdzie władza jest kadencyjna. Szeregowy pracownik bardzo często się przejmuje tym, co się wydarzy po wyborach, bo nigdy nie wie, jaki będzie kolejny prezydent, kolejny marszałek, kolejny dyrektor i tak dalej, i tak dalej. Ludzie obawiają się o swoją pracę. Oczywiście zawsze mówi się, że ten, który pracuje dobrze, będzie wykonywał swoje obowiązki, bo jest potrzebny. Chociaż myślę, że ten niepokój taki naturalny skądinąd zawsze wśród ludzi się pojawia.
Ja oczywiście nigdy nie byłem zwolennikiem tej nowej miotły, która to przychodzi i od razu wszystkich wymiata, prawda, i wprowadza.
Ale wie pan, że tak się działo. Bywało tak w historii nawet Zielonej Góry, tak?
W historii tak bywało.
Że oto pojawił się nowy prezydent, czyścił większość najważniejszych stanowisk, bo uznawał, że ci ludzie się nie sprawdzą.
Bywało tak. Bywało tak, a jeszcze gorzej, jeśli związane to jest po prostu z innymi przekonaniami politycznymi i tylko z tego powodu, prawda, ludzi się żegna.
No najczęściej tak się działo, oczywiście.
Tak być nie powinno. Natomiast powinny merytoryczne sprawy odgrywać dużą rolę. Zresztą wiemy, że są również i stanowiska takie, które są bezpośrednio przywiązane do wójta, burmistrza, czy jego rzecznik prasowy, prawda, jego szef kancelarii, jego doradcy, tak, jego doradcy, co jest zrozumiałe, odchodzi prezydent, odchodzi ze swoją tą bezpośrednio współpracującą ekipą, bo nowy przyjdzie, będzie się chciał otoczyć zaufanymi ludźmi i to jest zrozumiałe.
Znaczy doradcy i tak dalej, i tak dalej. No zwłaszcza, że oni też są kadencyjni. Tak.
Mówimy o tych bardziej rozległych stanowiskach, niżej położonych, gdzie trzeba rzeczywiście merytorycznie podchodzić bez potrzeby nie zwalniać oczywiście, ale często, mówię, odświeżenie choćby w wyniku awansowania tych ludzi, czy zamiany stanowisk jest potrzebne.
Chociaż ja czasami mam wrażenie, że też są takie zakusy partyjne, wie pan, kiedy oto nowa opcja polityczna wchodzi do urzędu, oprócz tych stanowisk najważniejszych dla prezydenta, burmistrza, wójta, marszałka, to jest jakby jasne, że otacza się tymi ludźmi, z którymi chce współpracować, ma takie prawo i byleby dobrze wykonywał swoją funkcję. Natomiast no, czasami dzieje się tak, że oto gdzieś ktoś komuś wyciąga, ten to był połączony z taką siłą polityczną, a ten z tym związkiem zawodowym, a ten z tamtym, więc może dobrze odsunąć, ewentualnie trochę upokorzyć, odsuwając na jeszcze niższe stanowisko.
W każdym razie nie chciałbym, żeby tutaj słuchacze zrozumieli to w ten sposób, że trzeba <laughs> ludzi pozbawiać pracy. W żadnym wypadku nie. Natomiast, tak jak mówimy, ruchy, które są merytorycznie uzasadnione, powinny się odbywać bez konieczności wyrzucania ludzi z pracy, prawda?
No teraz ludzie, na przykład, jeżeli już jesteśmy przy urzędnikach, ale troszeczkę inaczej spójrzmy na tę kwestię, zaczynają zastanawiać się, co będzie od 1 stycznia, bo wiemy, że urzędników będzie więcej w mieście, urząd gminy i ludzie tam pracujący mają gwarancję zatrudnienia, co do tego nie ma wątpliwości, ale okazuje się, że uposażenie osób w gminie było wyższe niejednokrotnie niż tych pracujących na przykład w urzędzie miejskim. No i teraz pewnie ci się martwią, że im zrównają do dołu, A ci z drugiej strony mają nadzieję, że być może coś się zmieni i będą mieli podniesione te płace.
Podatki w dół, tak, a pensje w górę. No tak by ludzie chcieli, nie?
No wszyscy by tak chcieli.
Jest to problem, wie pan, bo rzeczywiście przecież zapewnialiśmy pracowników gminy, ogólnie rzecz biorąc, różnych instytucji, które tam funkcjonowały, że nie stracą pracy w wyniku połączenia. Trzeba się z tego wywiązać. Jest to niezwykle trudne zadanie. Współczuję trochę tym, którzy muszą to teraz rozstrzygać i tam rozwikływać, w jaki sposób to zrobić. No bo trudno też i zachować się w ten sposób, że od 1 stycznia Urząd Gminy dalej będzie na Dąbrowskiego funkcjonował, prawda? Gospodarka komunalna dalej będzie funkcjonowała tak, jak funkcjonowała i wszystkie pozostałe inne działy, które funkcjonowały w gminie, bo to przecież też nie o to chodzi. To byłaby rozrzutność i niepotrzebne wydatkowanie pieniędzy.
No tu potrzebna jest racjonalizacja, bez dwóch zdań, naturalnie.
Trzeba tych ludzi po prostu, tak jak mówiliśmy przed chwileczką, zagospodarować, często na innych stanowiskach, znaleźć im miejsce pracy, zmienić im te miejsca pracy, opróżnić niektóre lokale, szczególnie te, które się dublują, prawda, w mieście i w gminie. No, nie zazdroszczę tym, którzy tego będą dokonywali. Myślę, że to nie jest sprawa na styczeń, to jest proces na parę lat i tak on też będzie przebiegał na pewno.
No i pewnie tak myślę, że póki co nie muszą się specjalnie stresować ci, którzy pracują w tych wszystkich instytucjach, chociażby z tej prostej przyczyny, że wybory te, które będą dla nich <laughs> najważniejsze, bo zmienią się władze w dużej, dużej Zielonej Góry, czy mogą się zmienić władze dopiero w marcu, przepraszam.
Tak, tak.
A tak sobie już od razu pomyślałem o styczniu, bo no za moment zapadnie decyzja o tym, jak będzie wyglądał budżet. Trochę będziemy mieli tutaj prowizoryczny ten budżet, no ale niestety okoliczności są takie, a nie inne. Myśli pan, że dobrze, że to się tak dzieje, że w tej chwili właściwie prezydent jednoosobowo niemalże będzie ustalał ten budżet, czy no nie jest to najlepsze rozwiązanie?
Myślę, że to nie jest najlepsze rozwiązanie, ale podyktowane tym, że no cóż, no, jesteśmy takim ewenementem. Pierwszy raz w historii zdarzyło się to, że dwa samorządy zgodnie się połączyły, no i przepisy prawa nie są do tego po prostu przystosowane i przygotowane.
Andrzej Bocheński za każdym razem przypomina sytuację, kiedy zostawał marszałkiem województwa lubuskiego jako nowego tworu, dostał budżet od wojewody po prostu w prezencie na biurko. Oto stos kartek zapisanych i wiedział, że będzie musiał się w ramach tego budżetu poruszać i mówi, że dało się to wszystko jakoś spokojnie ogarnąć wtedy.
Tak, no cóż, no problem polega na tym, że Rada Miasta, która powinna przyjąć ten budżet, powstanie dopiero w marcu, a więc w kwietniu mogłaby się dopiero tymi sprawami zająć. A co do kwietnia? A na prowizorium?
No można i tak, prawda? Więc myślę, że to rozwiązanie, które zostało przyjęte, zostało no jedyne możliwe i dobre rozwiązanie, najbardziej racjonalne, jak najbardziej.
Najbardziej racjonalne w danym momencie po prostu.
Ten projekt budżetu do 15 listopada spłynie do ratusza, wniesiemy do niego swoje uwagi, no niestety tego budżetu nie uchwalimy. Zrobi to prawdopodobnie pełnomocnik, który będzie występował w imieniu Rady Miasta od 1 stycznia. Będzie miał zresztą tylko na to miesiąc, bo jeśli tego nie zrobi w ciągu miesiąca, to sprawą zajmie się RIO i na podstawie tego przedstawionego projektu przedstawi takie prowizorium budżetowe.
No podejrzewam, że pełnomocnik będzie chciał to zrobić. Zresztą mówi się o tym, że będzie robił to we współpracy z prezydentem.
Tak.
Nie wiadomo jeszcze, kto będzie do końca na 100% tym pełnomocnikiem. Natomiast no tutaj zapowiedzi są jasne i klarowne. Chodzi o to, aby zabezpieczyć interes miasta. Będzie projekt, będzie on przyjęty jednoosobowo w imieniu Rady przez tego pełnomocnika.
Tak czy siak sprawy finansowe miasta będą załatwione, na pewno nie będzie zahamowań w płatnościach różnego rodzaju i dlatego możemy być spokojni.
No pod tym względem płynność finansową na pewno mamy zabezpieczoną.
Tak.
Na sam koniec zapytam trochę przewrotnie. Jerzy Materna dzisiaj od rana bombarduje SMS-ami plus działacze Prawa i Sprawiedliwości zapraszają już na 11 listopada pod pomnik żołnierzy wyklętych. Zapraszają wcześniej na konferencję prasową. Pan by się wybrał, gdyby dostał takie zaproszenie na 11 listopada?
Nie, nie. Nie, oczywiście ja się tam nie wybiorę. Ja mówiłem o tym wtedy, kiedy przymierzano się do budowy tego pomnika żołnierzy wyklętych, że spowoduje, że inicjatorzy budowy tego pomnika po prostu dzielą społeczeństwo po ponad 50 latach powtórnie doprowadzają do podziałów. Nie, nie, nie niepokójcie się.
Chce pan powiedzieć, że to jest pomnik nie dla wszystkich, tak? Że będzie to pomnik, pod którym będą mogli się spotykać ludzie określonej proweniencji, o określonych poglądach politycznych?
Tak, to znaczy wie pan, no po prostu dokładnie. I okaże się, że powiedzmy o godzinie 12 część społeczeństwa Zielonej Góry zbierze się pod pomnikiem na Placu Bohaterów, a część pod tym pomnikiem żołnierzy wyklętych. Ja przestrzegałem przed tym i myślę, że do tego dojdzie. No, dzięki takim panom jak pan Materna i takim apelom mogą do tego doprowadzić. Ja już nie będę tutaj wnikał w to, że ten pomnik w moim przekonaniu w ogóle nie powinien powstać.
No pan tutaj dość mocno artykułował swoje racje w tym temacie.
No cóż, tak, artykułowałem, nie chcę, tak, i to takim oficerem, który 20 lat służył w Ludowym Wojsku Polskim, 10 lat już później w Wojsku Polskim.
Dodajmy, jest pan oficerem Wojska Polskiego, to też myślę, że istotne w tym wszystkim.
Na bieżąco miałem ten przegląd nastrojów i sytuacji nie tylko wśród wojska, ale i w ogóle w społeczeństwie. Nie mogę oprzeć się wrażeniu, że po prostu no, wyczekano Kilkadziesiąt lat od czasu zakończenia wojny i teraz z tych, których niegdyś uważano za bandytów, zrobiono teraz bohaterów i stawia się im pomniki.
Ale takie są koleje losy.
Takie są koleje losy, taka historia, z tym się trzeba pogodzić, natomiast nie można nic przesadzać w niczym. Prezydent miasta zaprosił już i rozesłał zaproszenia na uroczystości 11 listopada, Dzień Zwycięstwa, które będą przeprowadzone pod pomnikiem bohaterów i to jest jedno, jedyne miejsce, w którym takie uroczystości się odbędą. Jeśli ktoś chce robić u siebie w ogródku, to też może sobie zrobić i na to mamy demokrację, na to nie mamy wpływu.
Jest jeszcze trzecia opcja, można wybrać się i tu, i tu, jeśli nie będzie tutaj kolizji godzinowej.
Oficjalne uroczystości odbędą się pod pomnikiem i nawet jako pełniący obowiązki prezesa Związku Żołnierzy Wojska Polskiego również zapraszam wszystkich pod pomnik bohaterów, gdzie uczcimy pamięć wszystkich, powtarzam, wszystkich poległych w czasie I, II wojny światowej, wszystkich tych, którzy walczyli o niepodległość kraju.
Dziękuję bardzo serdecznie za dzisiejszą rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Ja tak sobie pomyślałem, że może rzeczywiście coś w tym jest, że szkoda trochę, że ludzie będą się dzielić na tych, którzy idą pod ten pomnik, a inni idą pod drugi. A to może rzeczywiście takie nieprzyjemne, zwłaszcza jeżeli myślimy o tak ważnej dacie, no, dla późniejszego rozwoju naszego kraju, więc pewnie jest w tym dużo racji, chociaż jak sądzę, gdybyśmy w tej chwili mieli tutaj również działacze Prawa i Sprawiedliwości, powiedzieliby zupełnie co innego, powiedzieliby, że to może nie do końca tak jest, że jednak każdy czci jak lubi.
Oczywiście. Tego rodzaju uroczystości, wie pan, tego rodzaju uroczystości powinny łączyć, a nie dzielić. I nie wiem, czy są ludzie, którzy uważają inaczej. A jeśli mają łączyć, to po prostu powinniśmy się spotykać w takich miejscach, pod których uszanujemy wszystkich tych, którzy polegli, którzy walczyli o niepodległość Polski.
A może to jest generalnie problem tego, jak Polacy podchodzą do różnych świąt, bo są takie święta, które powinniśmy czcić, radując się z tego, że one są, natomiast czasami w naszym kraju niestety podchodzi się do tego troszeczkę inaczej, ale to pewnie temat na zupełnie inną rozmowę.
A nie tylko jakąś taką wybraną grupkę ludzi, choćby to byli żołnierze wyklęci.
Edward Markiewicz, radny Sojuszu Lewicy Demokratycznej, był dzisiaj gościem rozmowy na 96 FM. Dziękuję.
Dziękuję Państwu, do usłyszenia.
Rozmowa Radia Index. Od poniedziałku do piątku o 9:30.